Moving your body, come on, feel the beat. Let it get stronger. Come on, dance with me. I wanna feel alright. Get up, I want out to win you. I know you're feeling right. I can't stop, won't stop, 'cause I'm feeling good. It's alright, alright.
Dzień dobry, Katarzyna Urbańska, witam i zapraszam na kolejny odcinek programu Okiem byłej frankowiczki. A dziś w programie podsumowanie premiery sprzed tygodnia z Teatru Sabat, premiery filmu dokumentalnego Przekręt na Franka. Potem tradycyjnie nasz króciutki przegląd prasy, a na koniec informacje o kolejnej wygranej w ramach społeczności Życia Bez Kredytu, a także bardzo ważna opinia dla frankowiczów jednego z ekspertów ekonomicznych, doktora Szkoły Głównej Handlowej w sprawach kredytów hipotecznych zaciągniętych w obcej walucie. Zapraszam na program. A zaczynamy od wydarzenia sprzed tygodnia, od uroczystej premiery filmu Przekręt na Franka, która miała miejsce w Teatrze Sabat. Była to bardzo miła uroczystość dla wszystkich członków społeczności Życia Bez Kredytu, ponieważ premiera filmu dokumentalnego była taką kulminacją całego roku działalności społeczności i chcieliśmy filmem przybliżyć Państwu, wszystkim Państwu, na czym polega tak naprawdę problem z kredytami frankowymi. Zaprosiliśmy do filmu ekspertów, naukowców, ale także przede wszystkim Państwa, czyli frankowiczów, żebyście Państwo podzielili się z nami swoimi, swoimi historiami. Więc teraz zajrzyjmy na chwilę na naszego bloga, bloga społeczności Życie Bez Kredytu, na którym to blogu będą mieli Państwo okazję przeczytać więcej o premierze, która miała miejsce właśnie w Teatrze Sabat. Przekręt na Franka w klarowny sposób tłumaczy mechanizmy nieuczciwego instrumentu finansowego, jakim był tak zwany kredyt we frankach. Odgórnie zaplanowana strategia banków na, wykorzysta- na wykorzystanie niewiedzy Polaków w końcu została ujawniona. Do filmu, zgodnie z żelaznymi zasadami dziennikarstwa, zaproszone zostały wszystkie strony konfliktu. Wiele tygodni ciężkiej pracy, dziesiątki telefonów i maili odbijały się od pancernych drzwi chronionych przez działy P R banków i instytucji. Tak, to były tygodnie ciężkiej pracy, próby dotarcia przeze mnie i przez scenarzystkę Zofię Karaszewską do wszystkich stron konfliktu. Niestety nie zawsze nam się udawało, nie dało, nie dało się porozmawiać z instytucjami, z bankami przede wszystkim, bo chcieliśmy poznać ich wersję, ich perspektywę, spojrzenie na problem kredytów frankowych. Niestety się nie udało. Ale co ważne, poznaliśmy głosy byłych bankowców, e, I obecnych bankowców, którzy wciąż są w strukturach banków, którzy dzisiaj sami mają problem z tym, jak zakwalifikować kredyty frankowe. Czy zakwalifikować je jako kredyty hipoteczne w czystym rozumieniu tego słowa, czy zakwalifikować je jako produkty spekulacyjne. Jeżeli bankowcy dziś mają trudności ze zrozumieniem tego mechanizmu, to co dopiero państwo, frankowicze, mają odnaleźć się w tych mechanizmach finansowych, w, tych, w tym produkcie toksycznym, który trafił do państwa i jak dziś państwo macie sobie poradzić z tym ogromnym problemem. Co więcej, były bankowiec opowiedział nam historię, jak tak naprawdę pewne produkty były nam sprzedawane bez żadnej podstawy, jak ubezpieczenia kredytów były ubezpieczeniami wyłącznie z nazwy, a nie kryły się za tym żadne polisy. Zresztą po więcej, cały czas zapraszamy Państwa e, na naszą stronę, a tutaj będziecie mogli znaleźć bezpośrednie odesłanie do naszego filmu i wszystkie szczegóły, wszystko o filmie znajdziecie pod tym linkiem. Zachęcamy Państwa do um, kliknięcia na YouTubie e, film Przekręt na Franka, a także do komentowania Państwa perspektywy i tego, jak Państwo oceniacie i sam film, i sam mechanizm, który został Państwu udostępniony w ramach tak zwanego kredytu hipotecznego. Jesteśmy bardzo ciekawi, tym bardziej, że ku naszej radości film spotkał się z ogromnym Państwa zainteresowaniem i e, takim pozytywnym odbiorem. Zrozumieliśmy, że problem, który intuicyjnie wydawał nam się trudno, trudny do ogarnięcia, do zrozumienia, faktycznie tak wygląda. Nie tylko dla nas, frankowiczów, czy też byłych już frankowiczów, ale dla każdego, kto tak naprawdę jest zainteresowany tym produktem finansowym. Bo skoro bankowcy byli obecni, mają problem ze zrozumieniem, skoro naukowcy, ekonomiści dziś też nie wiedzą, co tak naprawdę położono nam na stole, to naprawdę myślę, że jest pole do tego, żeby o tym dyskutować i cały czas zapraszać do dyskusji każdą stronę, żebyście Państwo w przyszłości nigdy nie byli narażeni na to, żeby takie toksyczne produkty pojawiły się w Waszych domach, czy żeby w przyszłości Wasze dzieci musiały z takimi problemami jak Wy dzisiaj mieć do czynienia. Na koniec jeszcze wrócę do zdania jednego z ekspertów, który wypowiadał się w filmie, jakie dalekosiężne konsekwencje mają takie toksyczne zobowiązania dla każdego kredytobiorcy, dla każdego gospodarstwa domowego. A teraz krótki przegląd prasy.
Na stronie money kropka p l pojawił się artykuł, który jest też takim podsumowaniem tego, co działo się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zbliżamy się do końca tego roku. Otóż money kropka p l zauważa, zresztą co Państwo wiedzą jako członkowie społeczności Życia Bez Kredytu, że kredytobiorcy kalkulują i masowo pozywają banki. Oczywiście, że tak, bo jak podkreślają ekonomiści, prawnicy, ale także em, zapadające korzystne wyroki sądowe, najbardziej korzystną dla frankowiczów opcją wciąż dzisiaj jest pozwanie banku. Jak to wygląda e, w statystykach, w tabelach? Czołowa piątka banków, e, przeciwko którym toczą się postępowania sądowe, to jest stan na koniec drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale on może pokazywać, obrazować obecną też sytuację. To wygląda następująco. mBank ma najwięcej pozwów frankowych. mBank to jest ponad dziesięć tysięcy pozwów frankowych. Zaraz za mBankiem plasuje się P K O B P. To jest ten bank, który jako pierwszy proponował ugodę frankowiczom. Jakoś niekoniecznie frankowicze chcą z tych ugód korzystać. To jest dziewięć tysięcy spraw sądowych. To jest cały czas, to są dane za drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kolejny bank, który ma dużo pozwów, to jest Millennium, dalej Santander i B N P Paribas. Nowe sprawy frankowe to bardzo fajna tabelka, bo te nowe sprawy frankowe w latach dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego pokazuje ogromny, ten lawinowy wzrost, to coś, czego banki się dzisiaj przestraszyły, wzrost pozwów, czyli wzrost pozwów względem tych nieuczciwych umów, które były położone. W dwa tysiące siedemnastym roku spraw skierowanych przeciwko bankom w ramach tak zwanych kredytów frankowych było lekko ponad dwa tysiące. Stan na koniec dwa tysiące dwudziestego roku to jest trzydzieści siedem tysięcy, ponad trzydzieści siedem tysięcy spraw, a to są cały czas dane niepełne, bo dotyczą poprzedniego roku. Myślę, że dane za ten rok będą znacznie, znacznie wyższe. I teraz na koniec, co przemawia za złożeniem pozwu przeciwko bankom? Nadal, nie, nadal wielu frankowiczów ma dylemat, jak rozwiązać swój problem frankowy. I ze, tutaj Money kropka p l zebrało kilka argumentów, które przemawiają za złożeniem pozwu przeciwko bankom. E, propozycje ugód, to jest coś, o czym Państwu też mówiliśmy, nie powiewają optymizmem, dlatego że te ugody tak naprawdę mają zagwarantować bankom cały czas korzyści. To nie są ugody, które mają załatwić państwa problem, to mają być ugody, które tak naprawdę trochę zablokują ten lawinowy wzrost liczby pozwów, ale niekoniecznie będą korzystne dla państwa. I tutaj dlaczego banki dzisiaj tak się zachowują i przygotowują te propozycje ugód? No, liczba aktywnych kredytów frankowych to jest cały czas dwa tysiące szesnasty rok, było ich pięćset, ponad pięćset dwadzieścia tysięcy. W połowie roku tego roku, w połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku tych aktywnych umów frankowych to jest czterysta piętnaście tysięcy, ponad czterysta piętnaście tysięcy. To pokazuje skalę, czyli to czterysta piętnaście tysięcy aktywnych kredytów frankowych to jest czterysta piętnaście tysięcy frankowiczów, którzy wciąż mogą pozwać bank. Dla banków to jest ogromna grupa ludzi, która wciąż nie zdecydowała się na rozwiązanie swojego sporu z bankiem albo w ogóle podniesienia kwestii tego sporu z bankiem. Dlatego to jest cały czas otwarta droga do tego, żeby banki pozywać. A teraz informacja, która mnie bardzo zainteresowała. Otóż taki bank, który jest największym przeciwnikiem dogadywania się z frankowiczami, który uważa, że od początku historii z kwestionowaniem umów frankowych miał problem z tym, że frankowicze idą do sądów po swoje, to jest mBank, który cały czas straszy, wysyłając nieprzyjemną korespondencję do frankowiczów, próbując pozywać ich o zwrot kapitału. Okazuje się, że bank gra nie tylko nieczysto, jeżeli tak możemy mówić, jeżeli chodzi o frankowiczów, ale to jest bank, który sam wewnętrznie ma problemy, bo jeden z, z pracowników banku, który założył związek zawodowy, do czego ma absolutne prawo wynikające wprost z konstytucji, został przez bank zwolniony. Mówi się, on oczywiście twierdzi, że został w odwecie właśnie za założenie tego związku zawodowego zwolniony. Otóż temu byłemu dzisiaj pracownikowi mBanku zarzuca się um, uchybienia pracownicze, skandaliczne uchybienia pracownicze. W związku z tym został zwolniony e, ze świadczenia pracy bez odprawy, e, pozostawiony tak naprawdę sam, sam sobie. Jak sam dzisiaj mówi, e, tak naprawdę szans na zatrudnienie w bankowości dzisiaj nie ma żadnych. No i w jego obronie stanęli działacze Piotr Ikonowicz, Jan Śpiewak i kilkadziesiąt innych osób protestowało w siedzibie banku, w tej głównej siedzibie banku na ulicy Prostej w Warszawie, przeciwko zwolnieniu tak naprawdę szefowi, założycielowi związku zawodowego w tejże instytucji. Czy to jest działanie zgodne ze standardami państwa prawa? Czy to jest działanie zgodne z konstytucją? Jeżeli konstytucja daje możliwość działalności związków zawodowych, to związki zawodowe mają stawać w obronie praw pracowniczych, mają pomagać pracownikom w rozwiązywaniu ich sporów z bankiem, to dlaczego bank, który tak naprawdę dzisiaj powinien dbać o swój jak najlepszy P R e, i próbować dogadywać się z państwem, z frankowiczami, stawać w obronie swoich pracowników, być tak naprawdę bez zarzutu, dzisiaj zwalnia swojego pracownika i jeszcze w taki skandaliczny sposób pozbywa go świadczeń, to dzisiaj w jego obronie muszą stawać działacze społeczni, a nie bank, który powinien być naprawdę jako instytucja zaufania publicznego na najwyższym poziomie i dawać szansę każdej stronie konfliktu zawsze się wypowiedzieć, nawet jak mają spory pracownicze. Okej, niech te spory za- pracownicze załatwiają we własnym gronie. Nikt nikogo tutaj oszukiwać nie chce, po prostu każdy próbuje zgodnie z prawem i zgodnie z ideą państwa prawa swoje spory rozwiązywać. Tak jak państwo zgodnie z zasadami państwa prawa pozywacie bank, bo czujecie się oszukani, tak pracownik, który czuje się niekomfortowo w strukturze organizacyjnej, ma prawo do reprezentowania interesów grupy, którą reprezentuje w ramach związku zawodowego. Także to jest ciekawa sytuacja, bo znów mBank, który najgłośniej krzyczy w kwestii umów frankowych, że są one okej, że nigdy z nimi nic nie było nie w porządku, dziś po raz kolejny pokazuje, że nie staje w obronie swojego pracownika, nie staje w obronie praw pracowniczych, tylko tak naprawdę daje szansę na kolejną burzę medialną z szyldem mBanku. Moim zdaniem to nie jest fajne zachowanie. Bank powinien dbać o jak najlepszy P R swojej instytucji, tak żeby jego klienci czuli się bezpiecznie. I na koniec, tak jak na, uprzedzałam na początku, chciałam odnieść się do słów jednego z ekspertów, ekonomistów, którzy wzięli udział w programie, w filmie dokumentalnym Przekręt na Franka. Artur Bartoszewicz z Kolegium Ekonomiczno-Społecznego Szkoły Głównej Handlowej już jakiś czas temu informował o tym, że kredyty frankowe to jest duże obciążenie dla gospodarstw domowych, a same umowy nie są uczciwe i nie są w porządku wobec banku. Na stronach Szkoły Głównej Handlowej, także w publikacjach tejże szkoły można znaleźć właśnie opinię pana doktora Bartoszewicza, w których autor wskazuje na społeczne konsekwencje wyłonienia się znaczącej grupy obywateli obciążonych wysokim zadłużeniem. Jego zdaniem ujawniło się pokolenie, pokolenie niewolników kredytowych jako nowe zjawisko społeczne. Życia ze świadomością długotrwałego, niespłaconego zobowiązania. Ogranicza to aktywność społeczno-gospodarczą, a także buduje obojętność wobec długu, czyli stan, w którym każde kolejne zobowiązanie nie pogarsza już tak złej sytuacji. To pokazuje, że wielu z Państwa tak naprawdę zostało zblokowanych podjęciem tej decyzji kilkanaście lat temu o kredycie frankowym na długie lata.
Poczuliście się niewolnikami tego zobowiązania, co udowadnia um, doktor Artur Bartoszewicz, i przez wiele lat życia w tej pętli kredytowej nie jesteście sobie w stanie poradzić ani z tym zobowiązaniem, ani z każdym kolejnym. I tak naprawdę wasza zdolność, możliwość ekonomiczno-gospodarcza zdecydowanie się obniżyła. Także to jest bardzo cenne i bardzo ważne zdanie. Myślę, że warto o tym pamiętać, jeżeli brakuje Państwu takich osobistych argumentów na to, żeby zdecydować się wejść na drogę konfrontacji z bankiem. No i na koniec oczywiście, jak zawsze, mamy dla Państwa bardzo miłą wiadomość. Frankowicze cały czas wygrywają. W ramach społeczności Życia Bez Kredytu mamy kolejną prawomocną wygraną. To już jest pasmo sześćdziesięciu trzech nieprzegranych, nie, nie tylko nieprzegranych wyroków w, w ramach społeczności Życia Bez Kredytu, ale wygranych na zasadzie teorii dwóch kondykcji. Tym razem oczywiście wygrana sześćdziesiąta trzecia, jak wspominałam, poległ B N P Paribas i mamy kolejnego prawomocnego, szczęśliwego frankowicza. Na stronie Kamila Chwiedosika znajdą Państwo szczegóły tejże wygranej, uzasadnienie wyroku, a także więcej informacji o kredycie, którego um, zobowiązanie i kredytobiorcy, którego zobowiązanie zostało unieważnione na zasadzie teorii dwóch kondykcji. E, A na koniec chciałam Państwa zaprosić do bycia aktywnymi członkami społeczności Życia Bez Kredytu. Za chwilę Państwo zobaczą bardzo przyjemny film, jak może wyglądać życie bez kredytu, jak można cieszyć się właśnie tą wolnością finansową, jak można razem z przyjaciółmi e, korzystać z tego kredytowego, a właściwie już niekredytowego Dolce Vita. Także zachęcam i zapraszam.
Kiedy w końcu mój wyrok? No bo w końcu to mamy.
Jest! Mamy to, mamy to!
Ja w ogóle to polecam ci kontakt z najlepszą kancelarią. O, przepraszam, mam telefon. Kamil Chwiedosik, słucham.
Dzień dobry, chcę pozwać bank. Pomoże mi pan?
Tak, oczywiście, pomożemy pani.
I na koniec chciałam Państwu życzyć zdrowych, wesołych, rodzinnych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia, a także tego, żeby kolejny rok był dla Państwa takim rokiem życia bez kredytu, żeby Wasze wszystkie sprawy frankowe zakończyły się szczęśliwie i prawomocnie, a ci z Państwa, którzy jeszcze się nie zdecydowali na pozwanie banku, żebyście mieli w sobie siłę i odwagę na ten krok. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.